Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w szóstej już lekcji kursu programowania w języku P H P. Dzisiaj zajmiemy się, tak jak zresztą widzicie na ekranie przeglądarki, instrukcjami warunkowymi. Zgodnie z tym, co mówiłem podczas poprzedniej lekcji, przejdziemy właśnie do instrukcji warunkowych, które pozwolą, pozwolą nam sprawdzić tak naprawdę w praktyce ostatnio poznawane operatory porównania oraz te logiczne. Tak, instrukcje warunkowe pozwolą nam to niejako przetestować w praktyce. Ja lubię mówić o instrukcjach warunkowych jako o takich elementach składni języka jakiegokolwiek, nie tylko P H P, które odpowiadają za tak zwaną logikę działania programu. Ja lubię tak to nazywać. Instrukcje warunkowe często mogą rozdwoić niejako kod i wybrać w zależności od zmiennych. U nas no, zmiennymi są jakiekolwiek zmienne, które deklarujemy w programie, bądź też dane od użytkownika na przykład pobrane. I w zależności od wartości tych zmiennych są w stanie rozdzielić jak gdyby nasz kod i wybrać albo ścieżkę A, albo pójść ścieżką B i wykonać daną instrukcję X, bądź też daną instrukcję Y. Tak, do tego najczęściej służą nam instrukcje warunkowe właśnie, aby stworzyć taką logikę naszego programu. Dobrze, zanim zaczniemy i przejdziemy do tej logiki całej, do tej instrukcji warunkowych, to stworzę sobie tutaj na sam początek jeszcze formsa, zwykły formularz do wysyłania danych w języku H T M L, a przyda mi się on do tego, ponieważ będę chciał, aby to użytkownik podawał liczbę, z którą później zrobimy pewne operacje, a mianowicie wyświetlimy o tej liczbie informacje takie jak, czy liczba jest parzysta, czy jest nieparzysta, czy jest większa, równa, czy też mniejsza od zera i na sam koniec dla przetestowania skróconej instrukcji warunkowej if, aby pokazać, że tak, taka również istnieje, stworzymy sobie jeszcze napis, czy liczba jest podzielna przez trzy. Po prostu czy jest podzielna przez wartość trzy. Najpierw jednak stworzę sobie wspomnianą forms. Użyję tutaj emeta, tak więc podam to. Ten formularz ma być wysyłany typem get, on ma być jawny, ma być widoczny w przeglądarce. Action będzie tutaj ustanowione oczywiście na index P H P, czyli na ten sam plik. Na razie zamykamy się w jednym pliku. I teraz podamy tutaj tylko dwa inputy, czyli podam sobie tutaj input typu input typu dwukropek number, ok, to będzie to. Tab, dobra. Podamy sobie tutaj jako name, niech to się nazywa po prostu num, tak, od słowa number, czyli num. I jeszcze jeden input będzie typu submit, oczywiście, aby móc wysłać taki formularz, będzie to typ submit, czyli tutaj, dobra. Jako value ustanowimy sobie dość prosto tutaj OK, przycisk będzie OK. No i dobra, to powinno nam wysyłać numer po, o nazwie num do naszego skryptu języka P H P. No teraz należałoby jeszcze przechwycić tą wartość i, i później ją wyświetlić. Jednak czy my możemy tak od razu wyświetlić sobie wartość tej zmiennej num? No wiemy, że nie, ponieważ jeżeli formularz nie zostanie jeszcze kliknięty na stronie przeglądarki, tak, nie zostanie jeszcze wysłany, to żadna wartość typu num jeszcze nie znajduje się w pasku naszego adresu, tak?
I po prostu nasze num będzie albo puste, albo w ogóle nie będzie tej informacji o tej zmiennej num. Dlatego też, zanim tą zmienną num sobie obsłużymy, to powinniśmy sprawdzić, czy ta zmienna num została wysłana, czyli tak naprawdę czy została stworzona w tej tak zwanej superglobalnej tablicy, która rozpoczynała się od dużych liter get, tak? Pamiętamy, bo raz to już robiliśmy w trakcie pierwszej lekcji kursu i wtedy użyłem właśnie na szybko instrukcji warunkowej if, która powiedziałem, że na, po prostu nas zabezpiecza. I tutaj właśnie przechodzimy do tłumaczenia sobie tej instrukcji warunkowych i zaczniemy pisać właśnie taką instrukcję, którą piszemy w sposób if. Od angielskiego słówka if oznacza tak naprawdę tyle co jeżeli. If tłumaczymy na język polski mniej więcej jako jeżeli, czyli if jeżeli. Dalsza składnia instrukcji warunkowej if jest taka, że otwieramy i zamykamy tutaj nawiasy okrągłe. I to jest tak zwany warunek tej instrukcji warunkowej if. To, co podamy tutaj w nawiasach okrągłych, zawsze musi nam zwracać wartość typu boolean, typu true bądź false. I w zależności od tego, jaka wartość tego typu boolean jest, właśnie czy prawda, czy fałsz, to instrukcja warunkowa wykona swoje tak zwane ciało, do którego za chwilę przejdziemy, ciało swojej instrukcji, bądź też go nie wykona. Wykonuje ciało instrukcji oczywiście w przypadku, kiedy wartość boolean jest ustanowiona na wartość true, na przykład wpisana tak tutaj na sztywno. Jeżeli jest prawdziwa, to wykonuje, jeżeli jest fałszywa, false, to wtedy tego ciała nie wykona. I to tak naprawdę tyle na temat instrukcji warunkowych if. No, działa to bardzo prosto i my sobie tutaj na wstępie oczywiście sprawdzimy, czy ta zmienna faktycznie została już zadeklarowana, czyli innymi słowy, czy użytkownik wysłał na wypełniony prawidłowo formularz, czy wysłał po prostu formularz. I do tego posłużymy się przydatną, bardzo fajną funkcją, która nazywa się isset. Na język polski oznacza to tyle, co jest ustawiony, tak? Czy taka zmienna jest po prostu ustawiona, czy istnieje. No i my sprawdzamy sobie tą zmienną właśnie z tak zwanej tablicy superglobalnej, którą rozpoczynamy od dolar, podkreślenie get, słówko get, bo właśnie wysyłaliśmy metodą get ten formularz i to w tej właśnie tabli, w tej tak tablicy, bo to jest tablica get, będzie znajdowała się ta nasza zmienna num i tutaj właśnie w nawiasach kwadratowych o tablicach jeszcze będzie, dlatego tego nie musisz tak szczegółowo rozumieć na ten moment, ponieważ tablicę sobie omówimy od początku. I tutaj jako indeks podajemy właśnie tą naszą num, no bo tak nazwaliśmy sobie to w formularzu. Dobra, jeżeli takie sprawdzenie będzie, to powinniśmy mieć sto procent pewności, że ta zmienna num istnieje, czyli formularz został wysłany. Wtedy też y, powinniśmy mieć możliwość, znaczy chciałbym, aby w ciele takiej instrukcji warunkowej if i do tego ciała właśnie teraz przechodzę, chciałbym, aby wyświetlił się tekst tej liczby, po prostu wartość tej liczby.
jako echo. Tutaj po prostu wysyłając funkcją echo. I tutaj przechodzimy właśnie do ciała tej instrukcji warunkowej if. Ciało instrukcji jakiejkolwiek ustanawiamy zawsze poprzez nawiasy klamrowe. Nawias klamrowy otwierający w tą stronę, a na końcu zamykający. One stanowią początek i koniec niejako właśnie ciała instrukcji warunkowej if. Ważne, aby te nawiasy klamrowe rozpoczynały się zaraz po zamykającym nawiasie okrągłym tego, tego od warunku, tak? Ważne, aby to ciało ifa znajdowało się zaraz po nim, bo to jest jedna całość i to musi być po prostu tutaj spójne. Ważne, aby nie było pomiędzy tym żadnych innych instrukcji, które mają się tutaj wykonać, tak? No bo to nie zadziała. Nawias może znajdować się w nowej linii, bądź też bezpośrednio za nawiasem okrągłym zamykającym. Tutaj są dwie szkoły, tak naprawdę stosujemy tą, która nam jest wygodniejsza, którą łatwiej nam się czyta. Ja będę stosował na razie nawiasy klamrowe od nowej linii, otwierający i zamykający. Dobra, mieliśmy sobie wypisać tutaj wartość tej liczby. Może zanim jeszcze to zrobimy, to ja sobie przypiszę całą tą zmienną z tablicy tej superglobalnej get do zmiennej, którą będzie prościej mi się posługiwało, ponieważ będzie ona miała prostszą nazwę. Będzie to po prostu dolar A i tej zmiennej właśnie dolar A przypiszę taką zmienną num z tablicy o indeksie num, która wiemy, że już tutaj istnieje. Teraz będzie mi dużo łatwiej wydrukować taką zmienną dolar właśnie A, jednak oddzielę sobie tutaj jeszcze to breakiem, może nawet dwoma. Dobra. I tutaj wypiszemy sobie liczba, to się równa dolar A, czyli ta moja zmienna A, no i średnik. I zobaczmy, czy faktycznie liczba zostanie wyświetlona. Przejdźmy do ekranu przeglądarki, odświeżmy to, chociaż i tak formularz odświeży nam stronę automatycznie i wyślijmy tutaj powiedzmy liczbę sto dwadzieścia, przycisk OK i faktycznie liczba się pojawia, jeżeli taka liczba jest, a jeżeli liczby nie wyślemy, czyli wyślemy pusty formularz, no to wyświetla nam się tutaj napis liczba równa się i nie ma tutaj nic, ponieważ zobaczcie, że formularz i tak wysyłamy pusty i ta zmienna nam jest tutaj tworzona do góry w adresie przeglądarki. No więc tutaj wyświetlamy zmienną, której tak naprawdę nie ma. Właściwie ona jest, ale jest pusta. Więc to jest troszeczkę błąd na tym naszym etapie i to za chwilę sobie spróbujemy poprawić, ale spróbujmy w ogóle skasować informację o tym formularzu. Ja sobie usunę to po prostu z paska adresu po znaku zapytania, no i wtedy nie wyświetla się faktycznie nic. Jeżeli liczby nie ma, to ta liczba się nie wyświetla. Jeżeli liczba jest, no to się wyświetla. No to mamy dwie rzeczy do poprawienia, bo ja bym chciał mieć informację o tym, że tutaj nie ma żadnych danych do przetwarzania, jeżeli formularz jeszcze nie, nie został wysłany. I najpierw tym się zajmiemy, ponieważ to będzie troszkę łatwiejsze. Przejdziemy tutaj do drugiej, drugiej części jak gdyby instrukcji warunkowej if, która może istnieć, ale nie musi. Jak widzicie, jest ona opcjonalna, ponieważ teraz jeszcze nie istnieje.
I druga część, która może istnieć po instrukcji warunkowej if, jest to tak zwana instrukcja, która ma się wykonać w przeciwnym wypadku, w przeciwnym razie, jeżeli nie została wykonana instrukcja if. Jeżeli tutaj nie była prawda, to mówimy wtedy w przeciwnym wypadku, po angielsku jest to słówko else, tak? W przeciwnym razie, w przeciwnym wypadku, wykonaj to. No i my w przeciwnym wypadku chcemy tylko bardzo prosto wyświetlić na ekranie komunikat dla użytkownika, że nie podano jeszcze żadnej liczby, albo też liczba jest nieprawidłowa, czyli po prostu nie podano liczby, tak? Albo to nie jest liczba prawidłowa, bo to sobie za chwilę poprawimy, albo no w ogóle nie podano liczby w tym przypadku. Zobaczmy, czy teraz faktycznie po odświeżeniu przeglądarki otrzymamy taki komunikat. Nie podano liczby, no nie wysyłamy formu- z formularza nic. A kiedy wyślę jakąś liczbę, znowuż sto dwadzieścia powiedzmy, o, przycisk OK, no wyświetla się tylko liczba. Liczba równa się sto dwadzieścia, oczywiście napis nie podano liczby się nie wyświetla, ponieważ w takim zagnieżdżonej instrukcji warunkowej if, kiedy mamy do czynienia z if i później else, zawsze wykona się jedna z tych dróg. To, co mówiłem na samym początku, tak? On wybiera tutaj prawidłową ścieżkę, bądź tą, bądź tą. Oczywiście ona jest uzależniona od, od, od wartości typu boolean, który zostanie zwrócony przez odpowiednie operacje wewnątrz tej instrukcji warunkowej if. No dobra, to by było na razie tyle. Wiemy, jak obsłużyć instrukcję warunkową if. Wiemy, że może mieć ona dodatkowy, jak gdyby człon else, tak? Dodatkową instrukcję else. Ono również tu może posiadać ciało. Może od razu sobie tutaj powiemy to, że te instrukcje if i else nie muszą posiadać tych nawiasów klamrowych, które tutaj przed chwilą powiedziałem, że stanowią ciało. Początek ciała i koniec, tak? Oznaczają początek i koniec tak zwanego ciała tej instrukcji. Natomiast zarówno przy ifie i przy else możemy pozbyć się tych nawiasów klamrowych, aczkolwiek tak jest dużo przejrzyściej i raczej bardzo często widzi się, że te nawiasy klamrowe są stosowane, jednak nawiasów klamrowych pozbywamy się tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli zależy nam na wyświetleniu tylko i wyłącznie jednej instrukcji, która ma się wykonać po takim ifie bądź po takim else. Ponieważ jeżeli tych nawiasów klamrowych nie ma i my nie wskazujemy ściśle końca tych, no, tego ciała else'a, bądź też ifa, ani początku, stąd też język P H P po prostu interpretuje to jako, aby wykonała się jedna najbliższa instrukcja kodu, to znaczy instrukcja kończy się zawsze średnikiem, więc wykona się instrukcja do najbliższego średnika. Więc w takim przypadku faktycznie else zostanie wyświetlony, kiedy nie podano liczby, jednak jeżeli ja bym posiadał tutaj dwie takie instrukcje, na przykład taką jeszcze raz skopiował i nie podano liczby powiedzmy razy dwa, no to tylko w celach testowych, tak, że to jest druga kopia powiedzmy tej instrukcji, no to zobaczmy, czy faktycznie ta instrukcja się nie wyświetli ani razu, jeżeli liczbę faktycznie podano. Podajmy może dla zmiany wartość dwadzieścia liczby, wyślimy OK.
No i mamy informację, że liczba faktycznie jest dwadzieścia, ale mamy też informację troszeczkę wprowadzającą użytkownika w błąd, ponieważ mamy informację, że nie podano liczby i wiemy, że to jest x dwa, czyli ta nasza druga kopia. Specjalnie ją tutaj tak podpisałem. Czyli ta pierwsza faktycznie się nie wyświetliła, no bo ona należy niejako teraz pod ciało tej instrukcji warunkowej else, a else niejako się nie wykonał, tak? No bo tu była prawda, więc else w ogóle się nie wykonał, ale powiedziałem, że jeżeli nawiasów klamrowych nie ma, to wykonuje się instrukcja do najbliższego średnika, więc to drugie echo niejako nie należy do tej instrukcji warunkowej else, ono jest niejako poza tym i wtedy zawsze się wykona. Jednak oprawiając to nawiasy klamrowe, tak jak było to na początku, wtedy ten kod staje się dużo bardziej przejrzysty, bo widzimy, co faktycznie należy do ciała takiej instrukcji warunkowej if bądź też else, a co nie. I teraz dla ciała takiej instrukcji else należą obydwie te instrukcje, tak? Więc ona znika, jeżeli liczbę podano, a jeżeli liczby nie będzie, to usuniemy sobie to z adresu przeglądarki, to nie podano liczby wyświetla się w jednej wersji, no i w drugiej, którą później podaliśmy. Tak więc te nawiasy klamrowe dużo lepiej pozwalają nam zobaczyć, gdzie faktycznie jest początek, a gdzie koniec. Jednak kiedy mamy tylko jedną taką instrukcję kodu, to należy tutaj pamiętać i może ja to w takiej formie zostawię, bo my mamy tutaj tylko jedną instrukcję kodu. Wiemy, że else wykonuje instrukcję tylko do najbliższego średnika, czyli tylko jedną. Dobra, to by było tyle na temat tego uzupełnienia. Przejdźmy tutaj do poprawy tego błędu, który był związany z tym, że użytkownik mógł podać nie do końca liczbę, mógł wysłać pusty formularz i tej liczby faktycznie tam nie było, na przykład taki przypadek, a program i tak wypisuje, że tu jest liczba, tak? Że użytkownik podał jakąś liczbę. Naprawimy to w taki sposób, że sprawdzimy jeszcze dodatkowo, czy liczba faktycznie jest liczbą. To nam wystarczy, tak? Czy liczbę da się przekonwertować na prawidłową liczbę. I zrobimy to sobie tutaj ostatnio poznanym już operatorem logicznym. Ostatnio poznawaliśmy właśnie operatory logiczne i wśród nich był taki operator jak operator AND. Pamiętamy doskonale, tak? Więc stawiamy sobie tutaj AND w taki sposób, bądź też taki, może ja napiszę słownie AND. I chcemy tutaj sprawdzić jeszcze, aby zaszedł drugi warunek, który również ma być prawdziwy, aby ostatecznie uznać, że liczba jest faktycznie liczbą. I ten warunek, ta funkcja nazywa się, aby sprawdzić, czy to jest numer, is numeric, tak? Ją już sobie raz pokazywaliśmy. No i tutaj znowu sprawdzimy tą zmienną superglobalną, czyli tą. Ja pozwolę sobie ją tutaj skopiować, wkleję ją tutaj. No i dopiero obydwie, kiedy obydwie te funkcje zwrócą wartość true, wartość prawdy, to w rezultacie operator AND powinien wykonać dopiero ciało tej instrukcji warunkowej if, to co znajduje się w nawiasach klamrowych. Zobaczmy, czy tak się stanie. Odświeżyłem teraz ekran przeglądarki, wysyłając ten formularz jeszcze raz. Kiedy on jest pusty, to mam informację faktycznie, że nie podano tutaj liczby. Jeżeli podalibyśmy tutaj jakikolwiek ciąg znaków, ja teraz tego zrobić nie mogę, ponieważ w kodzie języka H T M L jest to ustawione jako typ number. Dopiero kiedy tutaj to zmienię, odświeżę ekran przeglądarki, będę w stanie podać jakiś tekst, na przykład cześć, wyślę ten formularz, to również nie jest prawidłowa liczba, nie da się jej przekonwertować na typ liczbowy.
Jedynie prawidłowa liczba, którą faktycznie da się przekonwertować na liczbę, wyświetla nam napis liczba. Więc tym samym poradziliśmy sobie z tym drugim błędem. Ja tutaj wrócę do wartości number, aby faktycznie formularz przyjmował tylko liczby. Jednak pokażę jeszcze jedną rzecz, a mianowicie taką, kiedy ustawiłbym te warunki w przeciwnej kolejności, czyli teraz tego anda kasuję, a instrukcję isNumeric przenoszę jako pierwszą i dopiero teraz łączę to operatorem and z tą drugą funkcją isSet, czy w ogóle wartość jest ustawiona. I teraz odświeżyłbym ekran przeglądarki. No jeżeli jest liczba, to żadnego błędu nie będzie. Natomiast jeżeli tylko zrobię tutaj sobie tak, że z tego formularza usunę to, co, je, to, co wysyłamy tą wartość, tak, typu get, tą wartość num i odświeżę teraz tą stronę, to zobaczcie, że teraz pojawia się błąd, a wcześniej go nie było, jeżeli wysyłali, jeżeli formularz jeszcze nie został wysłany, tak, jeżeli nie było tej zmiennej num. Problem tutaj pojawia się taki, że ta zmienna num jeszcze nie istnieje w tej superglobalnej tablicy get, którą tutaj pobieramy do sprawdzenia, czy wartość jest faktycznie numerem. Jednak zobaczcie, z powrotem przywracam to do, do wersji takiej, jaka była pierwotna, czyli najpierw funkcja isSet, a pomiędzy tym and, czyli z powrotem przywracamy do tej wersji jak wcześniej. I teraz tylko odświeżę ekran przeglądarki, kontrol F pięć, no już mamy prawidłową wartość nie podano liczby, a nie wyrzuca nam tego błędu, który widzieliśmy przed chwilą. Dzieje się tak dlatego, że operator and sprawdza te dwie wartości w tak zwany sposób leniwy. To jest, wiemy, że operator and wymaga dwóch wartości prawdy, jedynek, po lewej i po prawej stronie, aby ciało ostatecznie się wykonało. Więc jest też w stanie określić to, że już po sprawdzeniu tutaj jednej wartości po jej lewej stronie i uzyskaniu tutaj wartości false, tak, że tutaj jest nieprawda, że taka zmienna jeszcze nie istnieje, to nie ma takiej potrzeby, aby on sprawdzał jeszcze prawą stronę, czy tutaj istnieje wartość prawdy, czy też fałszu. No bo jeżeli nawet tutaj zajdzie wartość prawdy po prawej stronie, to i tak już to nie wpłynie na ostateczny wynik, ponieważ po jednej takiej wartości false operator and jest w stanie powiedzieć, czy ta wartość jest prawdziwa, czy też nie. Ale oczywiście, jeżeli tutaj zajdzie wartość prawdy po lewej stronie, no to oczywiście ta funkcja nasza tutaj nie jest zbędna po prawej stronie, bo mając po lewej stronie wartość prawdy, operator and jeszcze nie jest w stu procentach pewien, czy zaszła faktycznie wartość prawdy, no i musi wykonać jeszcze tą drugą funkcję, którą tutaj sobie dodaliśmy, czyli war-, czy wartość jest numerem, tak? Myślę, że to rozumiemy. Więc po prostu ten operator sprawdza to leniwie, aby odciążyć po prostu instrukcję kodu, które ma do wykonania, tak? Zawsze jedna instrukcja mniej, ponieważ w tym przypadku jest sto procent pewny, że tu nie było liczby i nie przejdzie tym samym do wyciągnięcia, do próby wyciągnięcia tej wartości właśnie spod tablicy, y, get o nazwie num i mimo że ona nie istnieje, to po prostu do wykonania tej funkcji w ogóle nie dojdzie, tak? A funkcja isset nie zwraca wartości, jeżeli tutaj takiej zmiennej nie ma, no bo ona ma za zadanie sprawdzić to. Natomiast funkcja isNumeric wymaga, aby taka zmienna już istniała, tak? Czyli spodziewamy się, że zmienna dollar get num faktycznie będzie tutaj istniała. No ale w taki sposób Ważna jest tutaj kolejność, tak aby to, aby faktycznie umiejscowić to w takiej kolejności, jakiej teraz się znajduje, tym samym zapobiegniemy błęd-, błędom. Dobrze, mamy więc oprogramowany tak naprawdę wstęp, czyli sprawdzenie, czy wartość faktycznie jest liczbowa, czy też nie jest. Natomiast teraz przejdźmy do głównej części programu, do tego, co tak naprawdę program miał dla nas robić, czyli sprawdzenia, czy liczba jest parzysta, czy też nieparzysta. Myślę, że teraz już pójdzie nam to dużo szybciej, ponieważ jak działają instrukcje warunkowe if, myślę, że już widzimy. I sprawdzimy sobie tutaj, czy nasza zmienna dolar a, bo do niej przypisujemy tą wartość i po podzieleniu operatorem reszty z dzielenia przez wartość dwa, tak? Reszta z dzielenia zwraca nam wartość reszty, która pozostaje po takim dzieleniu przez wartość dwa i sprawdzimy sobie, czy z tego wynika wartość reszty zero, tak? Czyli operatorem podwójnego równa się sprawdzamy, czy reszta z dzielenia jest równa zero. Wiemy, że wartość zero po dzieleniu przez dwa będzie tylko dla liczb parzystych, bo tylko liczby parzyste dzielą się całkowicie przez dwójkę, a nieparzyste zawsze pozostawiają resztę jeden. Więc w taki sposób możemy określić, że w przypadku prawdy powinniśmy wypisać instrukcję na ekranie przeglądarki dla użytkownika, że liczba faktycznie jest parzysta, więc tak też napiszemy, liczba jest parzysta, kropka. Natomiast oprogramujemy tutaj jeszcze przeciwny wypadek, czyli ten nasz else. Wtedy mamy sto procent pewności, że liczba no, musi być nieparzysta, więc liczba jest nieparzysta, kiedy reszta będzie inna niż równa zeru. Zobaczmy, czy faktycznie teraz prawidłowo program określa nam parzystość naszej liczby, czy też nieparzystość. dziesięć to będzie liczba jak najbardziej parzysta. Liczba jest parzysta, zgadza się. jedenaście, liczba jest nieparzysta, zero powinno być parzystą, faktycznie zgadza się. No i sto trzynaście powiedzmy, liczba jest nieparzysta. Jak najbardziej program prawidłowo określa nam parzystość bądź też nieparzystość naszych liczb. Teraz troszeczkę utrudnimy, ponieważ powiedziałem, że drugą wartość, jaką ma sprawdzać dla naszej liczby nasz program, to jest to, czy liczba jest większa od zera, mniejsza od zera, bądź w szczególnych przypadkach jest równa zero. Więc tutaj już mówimy o trzech przypadkach, a nie dwóch, które instrukcje warunkowe if są bez problemu nam w stanie obsłużyć, tak? Bo do tej pory mieliśmy dwie, jak gdyby, możliwości, dwie ścieżki. Natomiast teraz mamy trzy, bo liczba może być jeszcze równa zeru. Ale spokojnie, poradzimy sobie z tym, to nie jest wcale dużo trudniejsze. Sprawdzamy sobie po pierwsze jeden z tych przypadków. Zaczniemy od tego, czy nasza zmienna a, nasza zmienna dolar a jest większa od zera. I dla, tak, dla tutaj dla prawdy, jeżeli to będzie prawda, jeżeli to okaże się prawda, wypiszemy napis na ekranie przeglądarki, jeszcze w nowej linii i będzie to, że liczba jest większa od zera, no bo taki też warunek sprawdzamy dla naszej liczby. No i teraz chciałoby się napisać tutaj else, liczba mniejsza od zera. Tak, w przeciwnym wypadku będzie liczba mniejsza od zera, no ale później nie będziemy w stanie jeszcze sprawdzić, czy liczba przypadkiem nie była równa zeru, a to nie jest ani większa, ani mniejsza.
Stąd też z pomocą przychodzi nam tutaj gdyby taki pośredni krok, taki krok pomiędzy ifem i else'em, jeżeli jest jeszcze jakiś warunek do rozpatrzenia, który musimy sprawdzić. I to słówko kluczowe, które istnieje pomiędzy, nazywa się tutaj else if. Zobaczcie, że to jest połączenie dwóch słów, czyli przeciwny wypadek, ale jeszcze pod warunkiem. Tak, z, tej, z tych dwóch słów else i if buduje nam się po prostu słowo else if i to jest jako jedno słowo kluczowe. Tutaj jest bardzo ważne, że w języku P H P budujemy to jako jedno słowo kluczowe, ponieważ w większości innych języków programowania jest to niedopuszczalne. To jest taka informacja dla osób mających styczność z innymi językami programowania. Tam raczej instrukcji else if nie ma jako osobna, budujemy ją raczej jako połączenie dwóch słów else i osobno if. Natomiast tutaj bez problemu możemy posłużyć się taką instrukcją i raczej tak powinniśmy robić, else if, która już przyjmuje warunek, tak? Else tutaj sobie może tak szczególnie nie powiedzieliśmy, ale else nigdy nie ma żadnego swojego warunku wykonania, ponieważ on zawsze wykonuje się w przeciwnym wypadku do instrukcji if i on po prostu sam wie, kiedy ma się wykonać. Natomiast if ma instrukcję warunkową w nawiasach i również else if musi mieć pewne warunki, pod którymi on ma się wykonać. Powiedzmy, że jako drugi oprogramujemy sobie tutaj ten przypadek właśnie naszego zera, że a jest ściśle równe zeru. Nasza zmienna a będzie równa zeru. Wtedy chcemy też wyświetlić informację na ekranie przeglądarki. Oczywiście tutaj jeszcze średnik, ponieważ będzie nam cały czas błąd wyświetlało. Nie, nie zapominamy na końcu o średniku. I tutaj w tym przypadku, kiedy a jest równe zeru, faktycznie wypiszemy, że liczba jest y, równa zeru i to tyle. No i teraz mamy jeszcze ten trzeci przypadek do rozważenia, ale czy mu musimy stwarzać specjalny warunek, który będziemy tutaj rozważali, że a jest mniejsze od zera? Moglibyśmy to zrobić, ale to jest jedna dodatkowa niepotrzebna operacja dla procesora, ponieważ wiemy, że w każdym przeciwnym wypadku, kiedy nie krok pierwszy ani krok drugi, no to zawsze musi być krok trzeci, czyli liczba mniejsza od zera. No i to będzie w każdym przypadku pozostałym, więc możemy podać zwykłego else'a, który nie przyjmuje żadnego warunku. Czyli liczba jest nie większa, a mniejsza w tym przypadku od zera. Zobaczmy sobie dla różnych wartości, czy faktycznie program zwraca nam prawidłowe wartości. Liczba dwadzieścia powinna być większa od zera, jak najbardziej to się tutaj zgadza. Podajmy liczbę mniejszą od zera, minus jedenaście. Zobaczcie, dla ujemnych liczb nieparzystość działa jak najbardziej, a i mamy też informację, że liczba jest faktycznie mniejsza od zera. No i podajmy taką równą zeru, to będzie oczywiście jedyny przypadek liczba równa zero. Liczba jest równa zeru. Jak najbardziej tutaj wszystkie te trzy przypadki działają w sposób prawidłowy. No i pozostaje nam ostatnia z tych wartości do ustalenia z ekranu naszej, no, z naszego kodu. Powiedziałem to, że ostatnie, co będziemy sprawdzać, to będziemy jeszcze sprawdzać, czy liczba jest przypadkiem podzielna przez trzy. Jednak nie zrobimy to za pomocą tych zwykłych if i else'ów jak do tej pory, tak jak nauczyliśmy się to robić do tej pory. Jednak chcę Wam spe- specjalnie pokazać tutaj spe- taki przypadek, w którym świetnie sprawdzi się instrukcja tak zwana skrócona, skrócona instrukcja warunkowa if, tak zwany operator trójargumentowy. Można, czasami spotykamy się z nazwą właśnie trójargumentowy operator, czasami spotykamy się z nazwą skrócony, skrócone wyrażenie warunkowe, skrócona instrukcja warunkowa if, tak? Działa ona w sposób następujący. Po pierwsze, pierwsze co musimy zrobić, to podać jej jakiś warunek do sprawdzenia. Czyli tak naprawdę zaczynamy od tego, co znajduje się bezpośrednio w nawiasach okrągłych ifa. Nie piszemy, że to będzie instrukcja warunkowa, nie musimy tego napisać. Zaczynamy po prostu od sprawdzenia jakiegoś warunku. Czyli na przykład, czy nasza zmienna dolar a po podzieleniu przez trzy, bo tak możemy sprawdzić podzielność liczb przez trzy, czy z tego wynika reszta, czy reszta z tego dzielenia jest równa zero. Tak? Wtedy, co, wtedy mamy sto procent pewności, że liczba zmienna a dzieli się całkowicie przez wartość trzy, to znaczy, że liczba jest podzielna przez trzy. Zobaczcie, tutaj stawiamy pierwszy operator, który służy do właśnie skróconego operatora warunkowego, to jest, stawiamy tutaj znak zapytania, czyli pytamy się tak naprawdę, czy tutaj po lewej stronie jest prawda, czy też jest fałsz. I jeżeli prawda, to zwracamy pierwszą z wartości, czyli tworzę sobie tutaj nowy ciąg znaków string poprzez apostrofy, dodaję nowy znak linii, aby byłoby to wyświetlane w nowej linii, czyli odstęp, i podajemy, że liczba jest podzielna przez trzy, jest podzielna przez trzy, no i kropka. Ale co w przeciwnym wypadku? Co jeżeli to nie będzie prawda? No to podajemy tutaj właśnie dru-, drugą, drugi jak gdyby symbol dla tej instrukcji warunkowej if i jest to symbol dwukropka. I to, co dzieje się tutaj po dwukropku, po prawej stronie, jest to ten tak zwany trzeci argument, to jest zwracane to, jeżeli tutaj nie zajdzie prawda w tym warunku. Czyli podajemy sobie to po dwukropku, pozwolę sobie to tutaj wkleić i podamy, że liczba jest niepodzielna przez trzy w takim przypadku, tak? Kończymy oczywiście wszystko średnikiem i domyślnie ta funk-, ten skrócony operator warunkowy tutaj zwraca tę, tą wartość, bądź jedną, bądź drugą, tak? Nigdy dwie naraz, tylko jedną z wybranych. My chcemy ją przechwycić i ją wyświetlić. Można tutaj zrobić coś takiego, że dopiszemy sobie jej, ją na przykład do jakiejś zmiennej wynik i w taki sposób ją przechwycimy i później ten wynik wyświetlimy, albo też bezpośrednio możemy ją posłać jak gdyby do funkcji echo, to ja też tutaj uczynię, przed tym stawiając po prostu tą naszą instrukcję, powiedzmy procedurę, bo mówiłem, że to nie do końca jest funkcja, tą naszą procedurę echo, to wyślemy właśnie jedną z tych dwóch wartości niejako do tej funkcji, czy też procedury echo i ona wyświetli, powinna wyświetlić nam prawidłową wartość, albo jest podzielna przez trzy, albo też jest niepodzielna przez trzy. Przetestujmy, czy to faktycznie działa. Podajmy jakąś liczbę, która powinna być podzielna przez trzy, na przykład wartość sześć. Mamy informację o tym, że liczba jest podzielna przez trzy, jak najbardziej. Podajmy teraz liczbę dziesięć. dziesięć faktycznie nie dzieli się całkowicie przez trzy i mamy informację, że liczba jest niepodzielna przez trzy. Jeszcze jedna wartość, która jest podzielna przez trzy, taką liczbą jest dwanaście i mamy informację, że faktycznie liczba jest podzielna przez trzy. Jak najbardziej to tutaj działa. Wszystkie pozostałe wartości też zwracają prawidłowe wyniki, liczba parzysta i większa od zera.
Czyli w taki sposób wygląda skrócony operator, tak zwany trójargumentowy operator warunkowy. Trójargumentowy dlatego, że dzielimy go na jeden argument, to jest warunek wykonania się tej instrukcji. Później drugim argumentem jest co jeżeli prawda, oddzielone pomiędzy znakiem zapytania, czyli niejako pytamy się, czy to jest prawda. I po dwukropku jeszcze instrukcja, która ma się wykonać, jeżeli to jest nieprawda. Najczęściej będzie to po prostu jakaś wartość, którą tutaj zwracamy. Co jeżeli nieprawda i całość kończymy średnikiem. Dobra, na tej lekcji naprawdę nauczyliśmy się bardzo dużo, ponieważ poznaliśmy, w jaki sposób możemy niejako rozdzielić nasz kod na kilka różnych ścieżek tradycyjną instrukcją warunkową if, else, bądź też opcjonalnie pomiędzy else if. Tutaj jeszcze dodam, bo może tego zbyt dokładnie nie zaznaczyłem, że takich ścieżek else if pomiędzy if i else może znajdować się dowie-, dowolnie wiele. Ile tylko byśmy tutaj zapragnęli. Takich instrukcji sprawdzających else if pomiędzy może znajdować się ile byśmy tylko chcieli. Ważne jest to, aby else if zaczynał się jeszcze od instrukcji warunkowej if i aby wszystko stanowiło jedną całość, tak? Więc zawsze zaczynamy od pojedynczego ifa i else może się znajdować tylko i wyłącznie na samym końcu. Nie ma takiej możliwości, abyśmy po else jeszcze dołożyli jakiś warunek, który by coś sprawdzał, czyli na przykład else if i kolejne sprawdzenie. Jak widzicie, tutaj program Visual Studio Code podświetla mi to na czerwono, ponieważ taka kolejność nie może być. Ona jest ściśle określona właśnie w taki sposób, jak pokazany teraz na ekranie właśnie tego edytora. Tak więc poznaliśmy taki sposób, no i na sam koniec skrócone wyrażenie warunkowe if, czy też operator trójargumentowy. I to by było tak naprawdę wszystko w trakcie dzisiejszej lekcji. Ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Liczę oczywiście na oceny i komentarze oraz na subskrypcję mojego kanału. Cześć i mam nadzieję do usłyszenia w trakcie kolejnych lekcji kursu języka P H P na moim kanale.